No, wchodzimy. Ojej.
Na nagraniu możemy zaobserwować dynamiczny pościg policyjny, który zakończył się sukcesem dla funkcjonariuszy. Pościg ten miał na celu zatrzymanie mężczyzny, który uciekał przed policją. Jak się okazało, delikwent był pod wpływem alkoholu, a co gorsza, nie posiadał uprawnień do prowadzenia pojazdów. Nagranie zarejestrowane przez kamerę przedstawia grupę mężczyzn spożywających alkohol, w tym również kierowcę samochodu, który nie odmówił sobie napicia się. Pomimo iż mężczyźni starali się bawić w dobrym towarzystwie, sytuacja przybrała zupełnie inny obrót, gdy policja dynamicznie wkroczyła do akcji. Kierowca został zatrzymany, a jego dalsze losy, biorąc pod uwagę jego stan nietrzeźwości, z pewnością nie będą przyjemne. Film przedstawia pościg policyjny, w którym funkcjonariusze dążą do zatrzymania kierowcy łamiącego przepisy drogowe.
Słuchaj, jesteśmy w Bożenkowie, mamy tą Mazdę, zaczęła uciekać.
Po jego zatrzymaniu okazało się, że mężczyzna prowadził pojazd pod wpływem alkoholu, a co więcej nie posiadał odpowiednich uprawnień do kierowania pojazdem.
Dobra, są dwójka.
Na tym nagraniu możemy zobaczyć obywatelskie zatrzymanie.
Dzwonię na policję. Może pan wyciągnąć klucze?
Mężczyzna doprowadził do kolizji z innym pojazdem, a osoby znajdujące się na miejscu natychmiast zauważyły, że sprawca jest pod wpływem alkoholu.
Bo ten pan dosłownie wjeżdża w ludzi. Tu w panią wjechał. Ja jechałam za nim, trochę się oddaliłam. On jechał po chodniku, po torach, potem prawie wjechał w latarnię.
W tle można usłyszeć, jak mężczyzna oferuje zapłaty za naprawę, aby uniknąć wezwania policji.
A pan ile chce dać?
A mówi, że 30 tysięcy.
Pan ile daje? I od razu gotówka wypłacamy?
No od razu.
Od razu, super.
Ludzie na miejscu próbowali wytłumaczyć mu, że w takim stanie nie powinien wsiadać za kierownicę. W pewnym momencie mężczyzna, mimo prób usprawiedliwiania się, próbował nawet odjechać z miejsca zdarzenia, odpalając samochód i próbując zamknąć drzwi. Na szczęście dzięki czujności świadków nie doszło do ucieczki. Autor nagrania, zauważając niepokojącą jazdę kierowcy Toyoty, postanowił podążać za nim, jednocześnie kontaktując się z policją, podejrzewając, że mężczyzna może być pijany. Jak widać na filmie, jego podejrzenia okazały się słuszne.
Idę do domu. Do widzenia.
Kierowca rzeczywiście był pod wpływem alkoholu i to w dużych ilościach. Mężczyzna nie chciał współpracować z policją, co spowodowało, że musiał zostać zatrzymany siłą. Film przedstawia nieodpowiedzialnego mężczyznę, który zdecydował się prowadzić samochód, będąc pod znacznym wpływem alkoholu. Jego stan uniemożliwiał mu bezpieczne poruszanie się po drodze, co wkrótce doprowadziło do kolizji z innym pojazdem. Jak wykazały badania, miał on aż 2,77 promila alkoholu we krwi, co jest poważnym zagrożeniem nie tylko dla niego, ale także dla innych uczestników ruchu drogowego. Na nagraniu widzimy, jak zostaje przekazany w ręce policji i usadzony na tylnym siedzeniu radiowozu. Nagrywający, zaniepokojony dziwną i niebezpieczną jazdą kierowcy ciężarówki, postanowił zawiadomić policję. Na filmie widzimy, jak pojazd porusza się w bardzo niestandardowy sposób, co stanowi zagrożenie na drodze. Po zatrzymaniu kierowcy przez funkcjonariuszy okazało się, że posiadał on ponad 2 promile alkoholu we krwi. Prowadzenie tak dużego pojazdu w takim stanie to skrajna nieodpowiedzialność, która mogła doprowadzić do tragicznych w skutkach wydarzeń.
Nagranie przedstawia nietypową sytuację, w której woźnica, będąc pod wyraźnym wpływem alkoholu, prowadził wóz ciągnięty przez zwierzęta. Tego rodzaju zachowanie było skrajnie nieodpowiedzialne, zwłaszcza że prowadzenie pojazdu zaprzęgowego wiąże się z kontrolą nad dużymi zwierzętami, co w stanie nietrzeźwości jest niebezpieczne.
Ojeju!
Mężczyzna szybko został zatrzymany przez funkcjonariuszy policji, a jego reakcja na całą sytuację sugeruje, że nie do końca zdawał sobie sprawę z powagi swojego zachowania.
No, wchodzimy. Ojej. Ojej. Ojej.
Nagranie przedstawia pościg policyjny za kobietą, która prowadziła samochód, będąc pod wpływem alkoholu. Pomimo wyraźnych sygnałów ze strony policji, kierująca nie reagowała i kontynuowała jazdę.
Nie reaguje na sygnały.
Jak słyszymy pod koniec nagrania, kobieta została ostatecznie zatrzymana przez funkcjonariuszy. Jej odmowa współpracy oraz stan, w jakim się znajdowała, wskazują na poważne zagrożenie, jakie mogła stwarzać na drodze.
Mamy ją.
Na nagraniu widzimy kierowcę, który porusza się w bardzo podejrzany sposób, co zwróciło uwagę obecnych na miejscu ludzi. Autor nagrania, podejrzewając, że mężczyzna jest pod wpływem alkoholu i stanowi zagrożenie na drodze, postanowił go wyciągnąć z samochodu. Z jego relacji dowiadujemy się, że podejrzenia były słuszne. Kierowca rzeczywiście był pijany. Na nagraniu widzimy kierowcę, który porusza się w sposób, który wzbudził zainteresowanie wielu osób i w tym także policjantów. Funkcjonariusze szybko zareagowali i ruszyli za mężczyzną na sygnałach. Jak możemy zauważyć, policjanci musieli użyć siły, aby wyciągnąć kierowcę z pojazdu. Dziwne zachowanie kierowcy szybko przyciągnęło uwagę policji, która zdecydowała się zatrzymać pojazd. Jak się okazało, prowadzący był pijany, ale to nie koniec niespodzianek. Jeden z pasażerów postanowił zrobić sobie drzemkę w bagażniku. Cóż, wygląda na to, że niektórzy ludzie naprawdę mają problem z wyborem odpowiedniego miejsca do spania. Film przedstawia pościg policyjny za mężczyzną, który miał sądowy zakaz prowadzenia pojazdów. Mężczyzna zamiast się zatrzymać postanowił uciekać, co było szczególnie nieodpowiedzialne, ponieważ w samochodzie znajdowało się sześcioletnie dziecko. Kierowca był pijany, a w jego krwi wykryto ponad 1,5 promila alkoholu. Po chwili zatrzymania samochodu mężczyzna uciekł, zostawiając dziecko w środku. Zaniepokojony autor nagrania zdecydował się zadzwonić na policję, ponieważ kierowca, którego zauważył, prowadził pojazd w niebezpieczny sposób.
Komenda Policji Bielsko.
Witam pana serdecznie. Wie pan co, prosiłbym o podesłanie patrolu na ulicę Katowicką. Jadę za kierowcą, który miał być ponoć nietrzeźwy.
Na filmie widzimy dynamiczną interwencję funkcjonariuszy, którzy zatrzymali podejrzanego. Jak się okazało, kierowca rzeczywiście był pod wpływem alkoholu. Na nagraniu widzimy bardzo niebezpieczną sytuację, w której kierowca poprzedzający autora nagrania jedzie w sposób całkowicie niekontrolowany. Pojazd zjeżdżał na pobocze, uderzał w barierki i zagrażał innym uczestnikom ruchu. Wkrótce policja wyciągnęła mężczyznę z samochodu, a po badaniu okazało się, że miał ponad 3 promile alkoholu we krwi.
Kierowca z nagrania miał ogromnego pecha, ponieważ trafił na policjanta po służbie. Funkcjonariusz, widząc niepokojące zachowanie mężczyzny, postanowił go zatrzymać. Po krótkim sprawdzeniu okazało się, że kierowca był nietrzeźwy i miał promil alkoholu we krwi. Autor nagrania spotkał na stacji benzynowej mężczyznę, który wyglądał na pijanego, zataczał się i nie był w stanie utrzymać równowagi.
Dzień dobry, dzwonię z Bielska Białej, Tomasz, jestem taksówkarzem. Widziałem na stacji pewnego pana, który się zataczał.
Po chwili pijany mężczyzna wsiadł do samochodu i odjechał. Nagrywający nie pozostał obojętny i postanowił śledzić go oraz powiadomił policję. Chwilę później funkcjonariusze dynamicznie zatrzymali kierowcę. Nagrywający, widząc nietypowe zachowanie jednego z uczestników ruchu, postanowił zawiadomić policję. Po krótkim czasie na miejsce przyjechały służby, które szybko zatrzymały pijanego kierowcę. Kierowca poprzedzający autora nagrania niemalże doprowadził do czołowego zderzenia. Zaniepokojony sytuacją, nagrywający postanowił natychmiast powiadomić policję. Funkcjonariusze szybko zatrzymali kierowcę, a po badaniu okazało się, że był on nietrzeźwy. Autor nagrania, zaniepokojony stylem jazdy kierowcy czarnego pojazdu, zdecydował się zadzwonić na policję. Kierowca poruszał się w bardzo niebezpieczny sposób, a oczekując na przybycie służb, nagrywający postanowił sam dokonać obywatelskiego zatrzymania. Na nagraniu widzimy kierowcę, który próbuje uciec przed policją. Niestety jego zygzakowata jazda wyraźnie sugeruje, że coś jest nie tak. Na koniec i tak został złapany, bo jak wiadomo, alkohol nie dodaje prędkości, no chyba że w drodze do aresztu. W tym przypadku policja nawet nie musiała interweniować. Pijany kierowca sam się zatrzymał w rowie, a żeby dodać dramatyzmu do tej historii, jego samochód postanowił spłonąć. Widoczny na nagraniu kierowca nie tylko ściął znak drogowy, ale też po drodze uszkodził słup telekomunikacyjny. Jak się okazało, prowadził pod wpływem alkoholu, co raczej wyjaśnia jego braki w umiejętnościach prowadzenia. Nagranie przedstawia sytuację, w której przechodnie postanowili nie czekać na policję i sami podjęli interwencję wobec pijanego kierowcy. Najpierw próbowali przekonać go, że kierowanie pojazdem w takim stanie to zły pomysł, ale kiedy to nie pomogło, zadecydowali, zrobimy to po swojemu. Kierowca szybko znalazł się w rękach obywateli, a potem już w rękach policji. Kierowca czarnego pojazdu jechał tak niebezpiecznie, że przyciągnął uwagę policji, zanim jeszcze dotarł do świateł. Policjanci, widząc jego styl jazdy, zdecydowali się na interwencję i zatrzymali go przed sygnalizacją świetlną. Jak się okazało, miał w organizmie ponad 2,5 promila alkoholu, a do tego nie posiadał prawa jazdy. Podróż tego kierowcy miała dosyć spektakularny finał. Zakończyła się dachowaniem jego pojazdu. Policja, badając jego stan alkomatem, szybko ustaliła, że miał ponad 2,5 promila alkoholu we krwi. Można śmiało powiedzieć, że kierowca właściwie sam oddał się w ręce policji, gdyż po takim wypadku nie było mu zbyt daleko do aresztu. Autor nagrania postanowił wziąć sprawę w swoje ręce i dokonał obywatelskiego zatrzymania pijanego kierowcy.
Kierowca najebany, wszyscy najebani.
Ale co, ja mogę,
Zajechał mu drogę, odebrał kluczyki i poczekał na policję. Po badaniu alkomatem okazało się, że delikwent miał prawie 3 promile alkoholu we krwi. Ten policyjny pościg za pijanym kierowcą zakończył się w dość nietypowy sposób. Mężczyzna sam oddał się w ręce policji, kiedy wjechał w drzewo. No cóż, można powiedzieć, że nie drzewa go goniły, ale to na pewno jedno z nich go zatrzymało. Nagrywającego zaniepokoiło dziwne zachowanie kierowcy niebieskiego pojazdu. Po zatrzymaniu się delikwent wyskoczył z samochodu i uciekł w pole. Policja znalazła jego dokumenty, które zostawił w pojeździe, a z relacji nagrywającego możemy dowiedzieć się, że uciekający mężczyzna był pod wpływem alkoholu.